Ja zresztą mi powiedzieć, P P G to jest e, FNAF e, Special Delivery. Dawno w tę grę nie grałem, e, bo wszystko straciłem, nie wiem jak, mam teraz tylko tego ich, ale nie bójcie się. Zdobędę tego e, Springtrapa. Dobra. Jeżeli chcecie więcej, napiszcie w komentarzu. Bare endo. To za właśnie nie pamiętam, jak się w to gra, naprawdę. Ale... What the fuck? Pierwszy raz teraz to już taki domek. Jak grają to, to, to nie ma już, na, już na, na dwa sloty, na jednego chyba zostało. To to im zlagowało. I got you, bro. I got you. O Jezus Maria, nic mi nie pokazuje, nie wiem czemu to mi nie pokazuje. Czemu jeden balon? Dlatego śmiecia. Czemu jeden balon? Deploy some. To jest szopa. Właśnie tego skina miałem. Tego.
No tego miałem, ale już nie mam sad. Ile jeszcze? O nie, zbugowałem znowu grę. I Lumix. No tym razem The Baby. The ba... The Baby. Tu, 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 tu. Ja, ja, ja nie używam tych słuchawek, bo... Bo... Um, bo tu jest taki, no znowu jest taki bug, że, że to w ogóle bardziej słychać te glitche i to mi pomaga. Chwila. Niech mi teraz nie glitchuje, proszę! Okay. Myślę, że już, e, już ku, e, kupię sobie ten, bo to będę czekać trzydzieści minut, no nie wiem. E, no kupię. Refresh. No ja pi... Okej, nie wchodzę tam już w ogóle, bo, be... bo znowu mi zlaguje. I Lumix. Jeszcze raz widzę cię. Tu, baby. Connecting, wiem co. Jumpscares. Jumpscares. Okej, send an animatronic collect green put the Okej. Okay. No tylko jednego, bo niektórzy nie mają nawet e, tego, tego, wiecie, nie mają dobry telefon na, na tą grę. Ja co ja mam zrobić? Do szkieletu mamy coś. Ja nie wiem, co tutaj zrobić. Ja się tak dobrze nie znam na angielskim.
Chwila, oglądam reklamę. Okej, czyli mam jeszcze sześć remnantów. Something? Okay, Freddy Fazbear, it was on my birthday.
I hope you enjoy my visit. I'm planning on making it extra special for you.
O nie, nie widać tego mistrza, to dobrze. To jeszcze moją twarz zobaczyć? What the fuck, nie, to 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 bliżej siedzi.
Round and round we go. Where we're going.
I got you, bro. I got... Kurde, nie, chyba go nie mam. Okej, dobra, zobaczymy. Jeżeli w ogóle nie będzie Funcoina ani jakiegoś lura, to się wkurzę. Wkurzę się, okej. Tak, wiem, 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 wiem. O, okej, dobra. Jeszcze cztery. Zielone. To są. To, to jest. To nie jest zielone. Ale to jest coś ważne. E, zielone, zielone, halo, zielony. Zielone, remnanty, ja nie lubię. Czerwone nie potrzebujemy. O nie, demon we mnie wyszedł. No gdzie jest zielony? Nie ma zielonego. Pomarańczowe. No gdzie tu jest zielony? Nie ma zielonego. Gdzie cholera jest na zielony? No, give me to me. Ale lagi. O! Muszę mieć telefon w takiej oddali. E. Nie to to to. To to. Czy to jest? Jest zielone, zielone, zielone. Give me to me. Okej, dziękuję. O, o, zielone, zielone. Give me. Nie, czemu tak daleko? Okej, dobra. Misja wykonana.
Eee, gdzie gdzie? Uff, to za kolor. Dziwny. Dobra, chodź, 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 chodź. Okej, dobra, widzę. To jest, to jest ten Shadow Bonniego. Wyskoczy mi. Nie! Uciekaj! Nie! Shadow Bonnie! Tak, wygrałem! Jezu! No co? No co to jest? No jeszcze znowu ja. Ta gra to scam. Eee. Nie mogę. No czemu nie mogę? Halo? Dobra, mam nadzieję, że... Dobra. Ja będę tak ciągle wychodzić i wchodzić? No nie za bardzo. Illumix. Hmm.
Myślicie, jaki to jest nos? To jest tego e, złotego Springtrapa, co tutaj właśnie będzie. I na jego tego la, lajonka tutaj, o wiecie, tam na górze jego czapki jakby i tam jest piu, piu, piu. Mm. Czy muszę za niego lury kupować? No chyba muszę, co nie? Lury są najlepsze. Znaczy plus suity. O nie, dobra. Stało? Okej. One day of playing Among Us. Ale mi laguje, gro. No laguje mi! Będę tak mieszać sobie. Jezu, nie wiem, czy wy to widzicie, ale... Ale mi tak strasznie laguje, co jest? O nie, no nie ruszaj się. No tak, no. Te lagi są, co ja mam zrobić, no? Nawet mi luz nie, nie pokazuje.
Klika. Gdzie to jest banuj śmieć? No to. Muszę chwila, ile? Ile jeszcze muszę do Springtrapa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gdzieś mam od dwudziestu pięciu Springtrap. Ucieka jest od trzydziestu, to bo nie jest od... To Freddy jest od czterdziestu, Mangle jest od czterdziestu pięciu, Ballora jest od pięćdziesięciu, Postęp jest od... Dobra, nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podobało. I papa, widzimy się w kolejnym F NAF A R odcinku. Bo naprawdę to, co się dzisiaj działo, to było dziwne. Nawet nie dali mi coś fajnego, więc papa. Chwila. Papa!